Portugalia, Holandia, więc kolejny mocny zestaw w jednej ósmej finału. Przy piłce Portugalczycy João Felix, Felix, Felix powalony przez Dumfriesa i Kemppainen odgwizduje faul. To na pewno będzie rzut karny, tu nie ma żadnych wątpliwości. Portugalczycy przed szansą na zdobycie pierwszego gola. Kto będzie wykonawcą? Zaraz się przekonamy, jest nim Fernandes. Fernandes i piękny strzał w okienko. Dziesiąta bramka Fernandesza dla reprezentacji Portugalii. Portugalia prowadzi jeden zero. Dumfries. Pomarańczowi rozpoczęli od wyrzutu z autu. Stengs, Stengs. A oj, dobra interwencja Ruiego Patricio. Teraz Stengs, dośrodkowanie z rzutu rożnego. Kluivert. Justin Kluivert bardzo dobrze mija obrońców i Wijnaldum i jest Van de Beek. Jest wyrównanie w czterdziestej pierwszej minucie. Piękna bramka Van de Beeka. Portugalia remisuje teraz z Holandią jeden do jednego. Wijndal. Wijnaldum. Wycofanie. Bardzo wyrównane spotkanie. siedemdziesiąta minuta na tablicy wyników. Wciąż remis. De Ligt. Stengs. Van de Beek. Dumfries. Nie wyszedł poza boisko. Stengs. Teraz będzie zapewne dośrodkowywał i Van de Beek, ale piłka poza boiskiem. Guerreiro. Do środka do Fernandesza. Ten do Cristiano Ronaldo. Bruno Silva teraz próbował zaskoczyć rywali. Guerreiro. Fernandes. Cristiano Ronaldo z Palinią i Fernandes, ale ponad bramką zdecydowanie. osiemdziesiąta szósta minuta, być może teraz to jest ostatnia okazja na to, aby zdobyć bramkę. Wijnaldum do Stengsa. Stengs niestety bardzo słabo i Rui Patricio nie miał najmniejszych problemów. Guerreiro. I jeszcze Memphis Depay dobiegł do to piłki. Fernandes, Diaz, Diaz, piękna piłka do Rafy i Rafa zdobywa gola na dwa do jednego. Rafael Silva. Zaraz czy nie było spalonego? I nie było. Portugalia, mimo że była teoretycznie słabszą drużyną w tym spotkaniu, była w stanie zwyciężyć dwa do jednego, a główna w tym zasługa Rafy. Widzimy teraz na grafice statystyki Holendrów. Dobra postawa Donny'ego van de Beeka i Georginio Wijnalduma. Również bardzo dobrze zaprezentował się Calvin Stengs, a Portugalczycy, mimo że tylko cztery celne strzały oddali na bramkę, to jednak były to strzały bardzo dobrej jakości i Bruno Fernandes w dwudziestej ósmej minucie na otwarcie wyniku i później na zwycięstwo w dziewięćdziesiątej minucie Rafa, czym dobił Holendrów i czym zapewnił Portugalczykom kolejny w his-, w historii udział w ćwierćfinale Mistrzostw Świata. Na dziś tyle, zapraszam na kolejne spotkania.